Cześć, siemanko, witajcie na kanale Fishing Queen. Jak widzicie, z domowego królestwa Was witam, ale przede mną jest paczka, a z paczką razem naklejki Fishing Queen i jakieś atrybuty. O co chodzi? Przede wszystkim o to, że wiosenne zakupy czas było zrobić i trochę tych wiosennych rzeczy wędkarskich trzeba było dokupić, bo jednak poprzedni sezon mocno wyeksploatował moje wędkarskie zaplecze, także mam paczkę, którą zamówiłam, trochę drobiazgów wędkarskich, ale za każdym razem jak coś zamawiam ze sklepu, to staram się, żeby jednak w tym unboxingu, który jest prezentowany na, na moim kanale, było też coś dla widza, dla widza wędkarza, dlatego w tym odcinku będziecie mogli dowiedzieć się o akcji rabatowej związanej właśnie z tym filmem. Będzie kod rabatowy na minus piętnaście procent na zakupy. Ten kod rabatowy Wam podam w trakcie filmu, także oglądajcie uważnie do końca. Dodatkowo do każdego zamówienia w trakcie tej akcji promocyjnej będą dorzucane naklejki Fishing Queen. Dużo osób pyta o te naklejki, także będzie szansa, żeby taką naklejkę zgarnąć. Będzie dołączana do zamówienia właśnie w tej akcji promocyjnej związanej z unboxingiem. Dodatkowo marka Sportex dorzuca od siebie taką bransoletkę z karpiem wędkarską, także można się utożsamiać nie tylko z marką, ale i też mieć jakiś taki ciekawy gadżet. Dodatkowo Trotka daje minus piętnaście procent rabatu na wszystko, tam chyba z wyłączeniem łódek oraz kamer podwodnych, także cały asortyment z wyłączeniem tych produktów takich e, ekskluzywnych. Natomiast w środku prawdopodobnie znajduje się najsłodsza na świecie czekolada. No i oczywiście moje zamówienie. Ja już nie przedłużam, otwieramy pakę wiosenną, bo trzeba uzupełnić zapasy na wiosnę i ruszyć wreszcie nad wodę. Niech Was to słońce nie zmyli, bo właśnie wali śnieg. Świeci słońce i wali śnieg. A my otwieramy paczkę i zaraz Wam pokażę, co jest w środku i opowiem, dlaczego te rzeczy zamówiłam i dlaczego mi ich brakuje w moich podstawowych asortymentach wędkarskich. Zapraszam na film. Wędkarska piątka. No dobrze, chyba czas zacząć. Zbieramy naklejeczki, otwieramy pakę. Nie za duża, nie za mała, taka w sam raz na sezon. Zamówiłam kilka drobiazgów, kilka większych rzeczy, ale może przyspieszę ten moment otwierania, żebyście już byli w momencie, w którym będziemy mieć otwartą paczkę.
Dobra, paczka otwarta, pozbyłam się też ścianek bocznych, żebyście mogli wszystko elegancko widzieć, tak jak ja to widzę, żeby było wszystko przejrzyście. Co mamy na samym wierzchu? Na samym wierzchu pewnie jest kuwetka. Dokładnie tak. Jest to kuwetka od firmy Lorpio. W ogóle Lorpio mnie bardzo zaskakuje ostatnio. Tworzy fenomenalną ofertę dla feederowców i jest ona coraz lepszej jakości i przyznam, że na wzór tych wszystkich angielskich firm Lorpio idzie mocno i idzie wręcz czasami po bandzie, bo rzeczywiście jakościowo to jest, to jest bardzo dobry produkt. Przekonałam się o tym, będąc niejednokrotnie na live'ach w Trotce. Przeglądałam sobie te rzeczy, też chodziłam po różnego rodzaju sklepach wędkarskich, sprawdzałam sobie tą ofertę, patrzyłam, co mają na żywo do zaoferowania i właśnie wybrałam tą jedną rzecz. Jeszcze dodatkowo jest druga rzecz z Lorpio, ale to za chwileczkę. Pozbądźmy się może tej folii na razie, tutaj dajmy ją niżej. Jest to torba, która zawiera w sobie taki secik. Jest to, nazywa się to E V A Bowl Set osiem litrów chyba, czy sześć litrów. No nieważne. W każdym razie całość jest z tego materiału E V A, materiału E V A. Prezentuje się osiem litrów. Tak, osiem litrów. I co tu jest jeszcze napisane? Niech zerknę. Zestaw do rozrabiania zanęt. No właśnie. Całość jest tutaj opatrzona taką dosyć zgrabną rączką. Może nie jest ona jakiejś super ekstra jakości, zwykły taki jakiś plastikowy E V A materiał, natomiast sama torba jest naprawdę bardzo, bardzo do rzeczy i tutaj już mamy konkretny materiał. Podwójne suwaki, co też jest bardzo ważne. I w środeczku co my mamy? Mamy tak, sito i miskę. To jest bardzo poręczne, bo jest małe. Kwadratowa miska do rozrabiania. Taka się mi właśnie przyda i to nie do prania skarpet <laughs> po wędkowaniu, tylko do rozrabiania zanęt. Fajne jest to, że to sito pasuje zarówno tutaj do tej miski, jak i tutaj do tej miski. Także na tym mi bardzo zależało, bo jak nie będę chciała tachać tej michy do prania, to po prostu zanętę będę sobie rozrabiała tutaj w tym takim, to trzeba troszeczkę naciągnąć, ale zobaczcie, pasuje idealnie to sito tutaj i będzie można sobie brać tylko nad wodę E V A i to sito, a do środka sobie spakować jakieś zanęty, pelety, przynęty, żeby po prostu nosić jak najmniej i jak najporęczniej. Także jest to naprawdę świetna alternatywa do tego, żeby mieć taki zestaw, żeby i przesiać zanętę, i gdzieś tam móc sobie domoczyć ewentualnie tutaj w środku pelet w jakimś pudełeczku. Także bardzo zgrabny zestaw. To sito też jest takie z dosyć mocnego materiału, to jest sito czteromilimetrowe, także duże oczka. Nawet bym powiedziała, że trochę większe oczka niż cztery milimetry.
Czyli takie typowo do zestaw do metody. Zaraz zobaczymy, czy tu jest gdzieś napisane. Nie, tu nie, nie jest napisane, jakie to jest sito, natomiast myślę, że czwórka spokojnie, nawet bym powiedziała, że piątka, także jest takie dosyć do po prostu lekkiego przesiania zanęty. Oczywiście ta miska też ma swoje zalety. Można wykorzystać ją dodatkowo jako jakiś, yy, yy, nie wiem, no na, na zanętę po prostu, tak? Mieć zanętę tu jedną, tu drugą, przesypać, potem przesiać, także jak najbardziej. Bardzo fajny zestawik, yy, także głównie dla tego zestawu tutaj tą torbę sobie zakupiłam właśnie na takie szybkie wypady, żeby nie tachać tego wiadra, nie tachać tych wszystkich rzeczy. Także bardzo fajnie, solidnie wygląda. Mogę Wam jeszcze z bliska tutaj pokazać. Bardzo, bardzo fajny zestaw. Cena tego zestawu to około dwieście, tam się Wam wyświetli. Ja cen nie chcę podawać, bo potem oglądacie film i jak oglądacie film za, przypuśćmy, nie wiem, pół roku, rok, e, okazuje się, że ta cena, którą powiedziałam, nie jest już ceną e, prezentowaną na stronie sklepu i też pojawiają się komentarze, że wtedy film nie jest aktualny, dlatego zdecydowałam się, że wszystkie ceny do produktów będą podane w opisie, także możecie sobie zajrzeć, sprawdzić specyfikację tych produktów i od razu aktualną cenę. Także odsyłam Was do opisu i jestem zadowolona, że tą torbę zamówiłam. Już ją widziałam na żywo, także wiedziałam, czego się spodziewać i cieszę się, że już będę mogła sobie z niej korzystać. Bardzo fajna rzecz, polecam jak najbardziej. Lecimy dalej i do tego od razu opowiem Wam o Lorpio, kolejnym produkcie, który też jakościowo nie odbiega od tej, od tej torby. Mianowicie jest to pojemnik okrągły do rozrabiania peletu. Dlaczego wybrałam wersję okrągłą? Bo jest też wersja kwadratowa i bardzo wiele producentów teraz robi takie rzeczy, właśnie siateczkę, żeby można tutaj było wrzucić pelet okrągły, żeby można wrzucić pelet, zamknąć, tutaj woda i sobie elegancko pelet domoczyć. Moim zdaniem wszystko, co ma formę i kształt koła, jest lepsze, z tego względu, że nie osadza nam się na ściankach. Oczywiście tutaj mamy w kwadracie <laughs> tą torbę, ale to nic, nie szkodzi, no poradzimy sobie z tym. Ale uważam, że wszystko, co jest w kształcie koła, jest lepsze z tego względu, że nie osadza nam się po rowkach, jesteśmy w stanie lepiej wymieszać. Tutaj mamy pelet, więc domaczamy go, jakby to są drobinki, grudki, to nie jest zanęta, więc on się jakoś tam po rogach nie, nie ostaje, ale i tak myślę, że kółeczko jest wygodniejsze niż kwadracik. Nazywa się to E V A Water Pellet dwulitrowy, czyli taki Secik do zamaczania. Do tej pory używałam sitka i pojemniczka. Zobaczymy, jak sprawdzi się to. Też miejcie na uwadze, że jednak prowadzę kanał wędkarski i chciałabym sprawdzać wszystkie opcje dostępne i móc Wam pokazać, jak działa jedna opcja, jak działa druga opcja, jak się sprawdza taki mały set, jak się sprawdza takie domaczanie peletu. Wszystko możecie sobie obserwować na kanale i wyciągać wnioski. Od takiego sprawdzania jestem ja, <laughs> żebyście Wy potem mogli sobie swoje wnioski wyciągnąć. Fajne jest to, że jak jest duży upał i domaczacie to na słońcu, to tutaj ta pokrywka jest taka z przyciemnianego materiału plastikowego. To też jest fajne, nie będzie to łapało promieni słonecznych i też wygląda, nie będzie żółkło przede wszystkim, bo wszystko, co jest jasne na słońcu, po jakimś czasie żółknie i nie wygląda to atrakcyjnie, więc yy, producenci fajnie, że idą właśnie w takie przyciemniane kolory. Także tyle z oferty Lorpio. Dalej lecimy. Wspomniana bransoletka z akcji promocyjnej, o której zaraz opowiem, i wspomniana naklejka Fishing Queen również z akcji promocyjnej, o której zaraz Wam opowiem, ale to za momencik będzie rabat. Na razie robimy unboxing. Moi drodzy, i co zamówiłam? No przede wszystkim tak, polecimy najpierw od rzeczy do budowania zestawu i przyznam Wam szczerze, że zaczniemy sobie od koszyków. Koszyki, które sprawdzałam sobie w tym sezonie, były to koszyki Method Manii. Są to koszyki do szybkiej wymiany zestawu. Koszyk jest przecięty w środku, dzięki temu można zmienić obciążenie. Method Mania proponuje dwa obciążenia, trzydzieści i dwadzieścia gram. Fajnie mi się to sprawdza. Nie ma foremek dedykowanych do tych podajników, natomiast foremki Prestona, foremki Matrixa, foremki Matkarpia pasują do tych zestawów, pasują do tych koszyków. Kilka koszyków urwałam, takich <laughs> metodmaniowych, z tego względu, że gdzieś tam przy silnych rzutach pękała mi strzałówka i kilka zostało, kilka zostało w zaczepach, więc takie koszyki sobie domówiłam. Po dwie sztuki z każdego. Zobaczcie, tutaj mamy trzydziestkę i dwudziestkę w rozmiarze L. Jak na razie tylko takie gramatury Method Mania przygotowała. Mam nadzieję, że z czasem będą, będą też inne gramatury i będzie można wymieniać sobie te koszyki, bo naprawdę yy, jakość i cena przede wszystkim, bo jeden taki <laughs> koszyk kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt, no to w porównaniu do koszyka Prestona, który też tutaj taki zamówiłam, właśnie taki large koszyk z Prestona, który kosztuje piętnaście złotych, no to rzeczywiście jak się urwie taki koszyk, to boli, a tak to urywamy taki zadyszkę, też serce boli, bo fajny koszyczek, nie ma on tutaj ołowiu, no ale Dzięki temu systemowi I C M, czy tam I C S, chociaż Method Mania go nazywa F C M, czyli jeszcze inaczej. Naprawdę bardzo fajne wyjście, także polecam spróbować. No właśnie, zamówiłam sobie też taki zwykły płaski koszyczek z Prestona, piętnastogramowy, więc też będzie. Co mamy dalej? Dalej mamy do budowy zestawu zarówno do klasycznego feedera, jak i do feedera Method Feeder. Mamy kilka rzeczy i chciałabym Wam powiedzieć o bardzo fajnej firmie, o której mało się słyszy. Jest to firma Fil Fishing. Może podejdę i pokażę Wam. Ja zawsze staram się zamawiać takie najtańsze akcesoria, z tego względu, że nie wpływa to w żaden sposób na y, wyniki w łowieniu, a akcesoria są bardzo tanie, dosyć trwałe, z dobrego materiału wykonane. Tutaj mamy akurat takie do klasyka koralik z agrafką. I nie ma sensu, moi drodzy, wydawać mnóstwa pieniędzy na, na markowe prestony, jakieś guru rzeczy. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, to jest śmiało. Natomiast spróbujcie sobie marki Fil Fishing, która wykonuje takie drobne akcesoria i naprawdę sprawdzają się nad wodą. Nie ma tutaj żadnego problemu z tym, że jakoś, nie wiem, odbiega to jakością, czy, czy ma wpływ na wędkowanie. Zdecydowanie wybieram właśnie najtańsze takie rzeczy. Tutaj mamy stopery akurat z Genloga. Też wzięłam najtańsze, z tego względu, że uważam, że stoper to po prostu stoper i ma on zastopować żyłkę i też starałam się wybierać najtańsze rzeczy. I tu mamy Lorpio, akurat Mikado. No tutaj z Fil Fishinga akurat tych rzeczy, co chciałam, nie było na stanie, więc wybrałam po prostu najtańsze, jakie są, czyli stopery, koraliki z agrafką, wszystko, co potrzebne do budowy zestawu i push stopy. Wszystko, co potrzebne do budowy zestawu na metodę i na klasyka. Także takie naprawdę drobne akcesoria. Ale dodatkowo i nie ma czekolady. Gdzie jest słodka czekolada? No nie. Ale nie martwcie się, mam nadzieję, że w waszych paczkach słodka czekolada się znajdzie. Będę to musiała sprostować, gdzie ta słodka czekolada. Dobra, mamy żyłki i mam dwie. E, tą, którą już Wam wielokrotnie polecałam, to jest rozmiar zero dwadzieścia trzy, żyłka Fil Fishing, Max Spinning. Oczywiście jest dedykowana do, do spinningu, ale niech Was to nie zwiedzie, to jest świetna żyłka, którą można wykorzystywać w feederze i w method feederze. Także polecam Wam bardzo, nie bójcie się tego fluo koloru, bo on nie odstrasza ryb.
A dzięki temu jesteście w stanie zobaczyć kąt żyłki, która wpada do, do wody, macie większą kontrolę nad rybą, wiecie, w którym momencie ta żyłka skręca. Także naprawdę bardzo, bardzo dobra technika, żeby używać żyłek takich bardziej fluo. Pomagają nam one w tym, ja też się do tego przekonałam. Tutaj mam rozmiar zero dwadzieścia trzy i z takiej korzystam właśnie do metody. Uważam, że ten rozmiar zero dwadzieścia dwa, zero dwadzieścia trzy jest taki optymalny, jeżeli chodzi o żyłkę główną do metody. Dodatkowo pojawiła się żyłka, którą z kolei klienci w Trotce bardzo chwalili i to jest żyłka Katran Krypton. Na szpuli mamy, mm, moi drodzy, już Wam mówię, dwieście pięćdziesiąt metrów, trzysta metrów, czyli jesteśmy w stanie no właściwie te sto pięćdziesiąt metrów na jedną czy na drugą szpulę nawinąć. Tutaj mam średnicę zero dwadzieścia jeden, żyłka naprawdę bardzo mocna i chwalona przez Was, przez klientów Trotki. Także tak wygląda. Pokazuję Wam już z bliska. Żyłka Krypton. Fajna żyłeczka. Chwalicie, to mówię, sprawdzę i ja. I zobaczymy, jak to ten Krypton łowi. Dedykowana do karp i method feeder, także typowo do metody. Wiele osób wraca po tą żyłkę, więc stwierdziłam, że muszę ją sprawdzić i zobaczymy, jak to się ma do tego, do właśnie do tych żyłek, które używam, czy tak samo jest mocna, czy tak samo nie trzyma pamięci, jest mało rozciągliwa. Zobaczymy, sprawdzimy i wtedy wydamy opinię. Dodatkowo mogę Wam też polecić żyłki mm, i plecionki właściwie, żyłki i plecionki marki Climax, które też w tym sezonie, właściwie od jesieni zeszłego sezonu już sobie sprawdzam. Yy, może Wam je pokażę od razu, jak już jesteśmy przy unboxingu, bo mam je na swoim wędkarskim zapleczu. Żyłki i plecionki marki Climax. Pokażę Wam je bliżej. Tutaj akurat plecionka, z której korzystam na co dzień w klasycznym feederze. Rozmiar zero zero dziewięć. Uważam, że najbardziej optymalna do tego, żeby łowić na klasyku. Mamy dwieście pięćdziesiąt metrów, więc jesteśmy spokojnie w stanie nawinąć na dwie szpule. Bardzo dobrze tonie i to jest jej największa zaleta, nie szumi na przelotkach. Także jest dosyć mocna i też niemiecka firma tutaj, jeżeli chodzi o Climaxa. No i dodatkowo trzyma parametry, tak? Jest o takim stonowanym, jasnym kolorze, dobrym splocie. Jeszcze dodatkowo ten splot, splot jest pokryty jakimiś, mm, jakimiś dodatkowymi rzeczami. Ja tutaj się nie będę w to zagłębiać, po prostu ta plecionka ma łowić, nie plątać się i dobrze tonąć. I takie parametry spełnia. Także tyle, jeżeli chodzi o plecionkę Climaxa, ale jeszcze mamy żyłki.
Jeżeli chodzi o żyłki, to są dwa rodzaje. I tutaj mamy żyłkę, którą nawijam głównie na dystansowe wędki, bo jest pokryta tym takim fluorokarbonem, czyli jest troszeczkę sztywniejsza, też ma szybsze te parametry tonięcia, ale też i ma większą możliwość wytrzymania na te przeciążenia rzutowe. Także to też jest fajna sprawa i to też mi się fajnie sprawdzało przy rzutach. Też mam nawiniętą na kij do dystansu i jest ok póki co. Mamy też method feeder, czyli już żyłka typowo do metody, zero dwadzieścia akurat tutaj, z tego względu, że troszeczkę cieńsza jest yy, średnica tej żyłki, to też nawinęłam sobie ją bezpośrednio na wędkę do dystansu i dowiązałam sobie do niej po prostu grubszą strzałówkę i też bardzo fajnie yy, to wszystko lata ze sobą. Nie wiem, którą bym wybrała bardziej do dystansu, ale chyba tą jednak, bo, bo ta jest stworzona typowo do metody. No dobrze, wracamy do unboxingu. I jeszcze w kwestii czekolady, oczywiście do każdej paczki dostaniecie przy zamówieniu słodką, pyszną czekoladę. Wiem, że ją bardzo lubicie, często w komentarzach pod filmami Trotki właśnie dajecie komentarz, że czekolada była pyszna. Ja <laughs> dzisiaj tej czekolady nie otrzymałam. Absolutnie się na chłopaków nie gniewam, czasami tak się zdarza. Czekoladę jeszcze zjem nie raz na pewno i to tą trotkową. Natomiast jeszcze zostały nam trzy produkty i są to liquidy. One są tak zapakowane celowo z tego względu, żeby się tutaj nic nie wylało. I jest to nowość. Są to Voodoo z Method Manii, liquidy w trzech smakach i w trzech kolorach. Jest Halibut Krill zielony, jest czerwony truskawka czekolada, czyli killer właściwie. I jest Voodoo yy, Pineapple and Butyric, czyli ananas i skisłe masło. I to są te same zapachy, te same smaki, w których występują waftersy W. I pozwólcie, że przybliżę się do Was. Voodoo, takich jak są waftersy od W, tak są Voodoo tutaj smaki mm, liquidów. W małych buteleczkach pięćdziesięciomililitrowych, ale w zupełności wystarczy. Można je dawać do zanęty, do podajnika, na podajnik, dosmaczać, gdzieś tam zabusterować, żeby fajnie to grało. Dodatkowo można sobie też na przynęty, jeżeli macie akurat W-waftersy, to sobie dopasować do tych W-waftersów albo zmienić smak z tych W-waftersów, które macie, także naprawdę bardzo fajna opcja. Przetestujemy, sprawdzimy trzy kolory. Ten jest troszeczkę taki bardziej ciemny, to jest kolor Strawberry and Choco.
Mamy Pineapple and Butyric i Krill Halibut, także śmierdziuch, słodki i przełamany. Dosyć płynne takie, dosyć zwartą mają tą dosyć taką płynną konsystencję, nie zwartą. Także bezpośrednio będzie można dawać na podajnik i, i będą się cechowały szybką, szybką pracą wokół podajnika. Moi mili, to tyle z tego unboxingu. Paczka pusta, zostały tylko same papierki. Jeszcze z nadzieją patrzę za tą czekoladą, ale <laughs> no jak nie ma, to nie ma. Ale spokojnie chłopaki, nie gniewam się. E, najważniejsze teraz tak naprawdę dla widzów, myślę, i cieszę się, że zostaliście do końca, bo teraz będą czary mary, czyli e, kod rabatowy na wszystkie zakupy zrealizowane od dzisiejszego dnia, czyli od czwartku do niedzieli, na wszystkie zamówienia, które złożycie z kodem rabatowym ANIA. Ten kod Wam się tutaj wyświetla, musicie go wpisać podczas składania zamówienia i wtedy Wasz koszyk pomniejszy się o piętnaście procent rabatu, czyli piętnaście procent rabatu na wszystkie mm, zakupy z wyłączeniem łódek Boatman i kamer podwodnych. Także to jest ważna informacja. Te dwie ekskluzywne e, rzeczy nie wchodzą w akcję rabatową, ale dodatkowo w akcję rabatową zaangażowane są naklejki Fishing Queen, także do każdego zamówienia z kodem rabatowym ANIA dostajecie piętnaście procent rabatu na cały koszyk, naklejkę Fishing Queen dedykowaną specjalnie promocyjną, dodatkowo marki Sportex, bransoletka modna, sezonowa z karpiem i jeszcze z napisem Sportex, także też można taką wiosenną bransoletkę sobie yy, założyć. Dodatkowo yy, czekolada, <laughs> wspomniana już wielokrotnie w tym filmie. Yy, no i cóż, myślę, że taki rabat Wam się przyda na to, żeby zrobić sobie wiosenne zakupy. Ja dzisiaj pokupowałam trochę drobiazgów było, troszeczkę było żyłek, czyli coś, co zawsze na sezon się przydaje. Ta żyłka Krypton również. Tutaj mamy jeszcze z poprzednich zamówień mam żyłki Climaxa, też bardzo, bardzo polecam i to są żyłki, które już sprawdziłam, czyli Climax i plecionki. Climax, żyłki i plecionki. Fil Fishing również mogę polecić. Jeżeli chodzi o tego Kryptona, to Wy mi go polecaliście i w Trotce też bardzo dużo się mówi o tej żyłce, także tym razem to ja sprawdzę, co polecacie Wy. No i dodatkowo koszyki Method Manii mamy, też je polecam, też nimi, też nimi łowiłam. Właśnie ten system szybkiej wymiany zestawu jest bardzo dobry i fajnie się sprawdza i jeszcze ten pozycjoner przynęty to naprawdę pomaga łowić i pomaga rzeczywiście, żeby ta przynęta była w tym konkretnym miejscu, w którym powinna być. No i mamy ofertę Lorpio, uważam, że bardzo fajna oferta skrojona dla feederowców, czyli sitko do zamaczania, no i ta cała E V A, Tutaj torba zgrabna. Wszystkie linki do produktów macie w opisie filmu, także jest, jeżeli jesteście zainteresowani czymś stąd, to zapraszam do opisu, tam Wam umieszczę wszystko, włącznie z cenami, bo co z tego, że ja powiem teraz cenę, jak i tak ona ulega zmianie po jakimś czasie, jest albo niższa, albo wyższa, albo akurat zrabatowana, więc warto mieć link, żeby sobie sprawdzać na bieżąco właśnie ceny produktów i charakterystykę. Kod rabatowy ANIA, minus piętnaście procent, naklejka, bransoletka, czekolada i zakupy wiosenne. Mam nadzieję, że zrobicie swoje zakupy. Kupujcie mądrze, a w Trotce od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych jeszcze dodatkowo jest dostawa gratis, także warto ten koszyk sobie zapełnić mądrze, skorzystać z darmowej dostawy, skorzystać z kodu rabatowego. No i cóż, same korzyści. Mam nadzieję, że, że zakupy Wasze będą udane. Moje jak najbardziej są udane. No i cóż, widzimy się już nad wodą, mam nadzieję, za chwilę. Trzymajcie się. Wędkarska piątka.